To już będzie nowy materiał, tak?
Tak.
Witam się z Wami w kolejnym materiale. Lecimy z ładowaniem. Pierwszy posiłek widzieliście już na poprzednim materiale, a tutaj lecimy z kolejnymi i jest to 200 gram produktu węglowodanowego, więc u mnie leci 100 gram ryżu i 100 gram cream of rice. Do tego 120 gramów kurczaka i pół banana w formie węglowodanów. Do tego gram soli, 300 ml wody. Zaczynam pierwszy posiłek. Odpalamy sobie coś na YouTubie i chillujemy.
Albo na Netflixie.
Albo na Netflixie. 17:30 kolejny posiłek, 18:30 foty. Widzimy się przy następnym. No i lecimy z kolejnym posiłeczkiem. Jest to 120 gramów kurczaka, 100 gramów kleiku, do tego 10 gram węglowodanów z owoców w postaci banana, 60 gramów masła migdałowego i do tego wleci jeszcze 5 wafelków Fitos Toffee, bo lubię i sobie je można pochrupać. Fajnie sobie to można zmieszać. Powiem Wam jeszcze, jak to walniesz na to, to jest zajebiście. <laughs>
A jak załatwiłeś sobie spodnie?
No się oparłem po prostu, no.
Siedział i się spocił cały.
Tak.
Ja mam teraz balkon otwarty. Też życzę ci smacznego, jak lecę montować.
No i to jest moja miska szczęścia i zaraz zjem i spać. Ok, jesteśmy przy przedostatnim już dzisiaj posiłku i będzie to stówka cream of rice, przepraszam, 80 cream of rice, dwa wafle ryżowe razem stówka, do tego 10 gram węglowodanów z banana, do tego stówka ryżu i jeszcze robi się 120 gramów indyka, gram soli, 300 ml wody. Jest to przedostatni posiłek już dzisiaj. Ostatni będzie podobny, tylko że jeszcze do tego będzie 70 gramów masła migdałowego. No i wleci jeszcze jakiś batonik na noc. Natomiast to zobaczycie dalej. A później lecimy spać. Rano wstajemy, wysyłamy foty, zobaczymy, jak to rozegramy, ponieważ są najpierw prejudgingi, później są finały. Nie wiem, jakie są odstępy między finałami a prejudgingiem, więc czy wrócimy, czy nie.
O 4:00 się zaczyna, ale nie wiadomo jak.
Na pewno trzeba będzie w razie co przygotować posiłek, a jeżeli będzie można, to sobie tu jeszcze wrócimy poleżeć. Ale to już zobaczymy jutro, nie ma sensu się tym stresować, tylko odpalamy książula i jemy. I przede mną jeszcze jeden posiłek. Jest godzina 20, myślę, że około 21 zacznę robić kolejny, 21:30 zjem, 22 do spania. I wlatuje 80 gramów kleiku, 10 gramów węglowodanów z banana, 100 ryżu, gram soli. No, przejmuję operator, do tego jeszcze wlatuje 70 gram masła migdałowego, dwa wafelki tofi dla smaczku i jeszcze wleci batonik. No i do spanka.
Te chipsy to moje jak coś. I wino.
Tak, chipsy.
Jedni robią tak, inni troszeczkę inaczej. <laughs> Mamy zrównoważony balans Zasiu. To tyle, jem i idę do spania.
A balans może być niezrównoważony.
Tak, może być niezrównoważony balans i jest, widzisz, teraz niezrównoważony balans.
I jest równy, widzisz? Smacznego, Miszko.
Smacznego i widzimy się jutro. Good morning, guys. Widzimy się w dniu zawodów. Czek do Dawida wysłany. Całą instrukcję w sumie już na większość dnia mam, ponieważ wiem, co wziąć, wiem, ile zjeść i tak dalej, i tak dalej. Waga, zaraz wezmę telefonik. Waga delikatnie w górę, więc coś tam doładowane i biorę się za pierwszy posiłek. Będzie nim 150 gramów ryżu, 40 gramów masła migdałowego, 10 gram węgli z owoców i gram soli. Wypiłem sobie 300 ml wody, wziąłem wszystko, co miałem do wzięcia. Forma jest naprawdę fajna, co zresztą możecie zobaczyć na Instagramie. Zapraszam na Instagramie, tam wstawiam właśnie fotki dzisiejszego porannego czeku. A co dalej, to już tak naprawdę mogę pokazać tylko jedynie na scenie najlepszą wersję. Co wybiorą, to wybiorą.
Albo coś napnij.
Natomiast ja też nie mam żadnych oczekiwań jakichś większych wobec siebie, bo co mogłem, to zrobiłem. No i teraz chcę po prostu ładnie się zapozować i cieszyć tym dniem, nie? A co tam będzie dalej, to już zobaczymy w dalszej części materiału.
Chciałabym być taka niezdenerwowana jak Michał.
A to gotują? To jajka?
Gotują się.
Dobra. Ja mam dobre nastawienie. Nie mam w sumie już co się tutaj stresować. Końcówka sezonu, nie będę sobie psuł głowy na ostatni tydzień prepa.
Ja się zawsze stresuję niesamowicie.
Ostatni tydzień bądź 8 dni. Pamiętaj. Puszczam sobie jakąś muzyczkę, jem sobie posiłek, tam już też zapakowane.
A ja idę po batoniki.
O, batoniki właśnie. Batoniki będą leciały co półtorej godziny. Pewnie aż do finałów. Także, żeby po prostu na kichach nic tam nie leżało. Asia wybierze na pewno coś dobrego.
Ale pójdę do tego sklepu bliżej, co? Coś tam było.
Nie ma sensu do Lidla iść po batoniki. No i ruszamy. Przygoda zaczyna się właśnie teraz. Jedziemy, jesteśmy już jakieś 14 minut od celu. <clears throat> Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, bo tam, gdzie wczoraj weryfikowaliśmy się i malowaliśmy, no też stała jakaś scena, natomiast nie wydaje mi się, żeby to było to, choćby ze względu na to, że no nie mam pojęcia, gdzie by tam zmieścili backstage. I wydaje mi się, że po prostu to miejsce, w którym byliśmy, to był backstage, a scenę rozstawiali w miejscu, w którym się właściwie zabłądziliśmy na tym całym expo. No bo widzieliśmy tam, że coś tam rozkładają, więc mam nadzieję, że to będzie to.
Tak.
Mam nadzieję, że to będzie takie duże i fajne i zrobi na mnie, tak, i zrobi na mnie duże wow, także jedziemy na brązowienie.
No tak wyglądało wtedy na zdjęciach. Będziemy odpowiednio wcześnie.
Tak, no nawet w sumie pół godziny wcześniej, nawet 40 minut wcześniej.
Zależy. No bo nie wiem, gdzie to będzie, wiesz, a ty nie możesz się śpieszyć, stresować ani nic.
Tak jest, w sumie racja, lepiej być wcześniej, chwilę poczekać, niż bez sensu sobie tam nerwy psuć.
Tak. Tak wygląda najlepszy zawodnik świata. Cały w bronzerze.
Nie chce mi się prać 5 razy, chociaż w sumie drugie dresy są czarne, ale też w czymś trzeba wrócić, ja też nie chcę być cały taki umazany przez całą drogę do jutra, więc jesteśmy już na miejscu, już ogólnie.
Ale potem w czystych fajnie by było.
A tutaj jakieś kebabiki, a nie, to hot dogi.
Wczoraj też to było.
<laughs> A wczoraj też, ale nie zwracałem żadnej uwagi, bo byłem tak zmęczony.
Dobra. Idziemy na malowanie.
Tak jest, idziemy na malowanie i athlete backstage, czyli
Tak wygląda backstage. A tutaj jest normalnie pokazana scena. I widzimy na bieżąco, co się dzieje na scenę, ale będą wychodzić na innej hali. I to gdzieś będą prowadzić tutaj. Także będzie ciekawie. Michał poszedł do toalety, zaraz idzie na brązowienie. I będzie ekstra. Oh my god, <laughs> ale to jest dowalone. Wow.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain Nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. <laughs>
Zaczynamy finały.
Tak naprawdę te finały to po prostu wyjście na...
Tak naprawdę finały to chyba właśnie będzie tylko, że zrobię układ dowolny i podobno miejsca są już przypisane dla nas, więc tak trochę słabo, ale no top 2 myślę będzie.
Takie to finały właśnie. No.
Zobaczymy, zaraz zobaczycie zresztą.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making plays.
Dwa.
Okej, moi drodzy, dzisiaj drugie miejsce w Rumunii. Brakowało całkiem niewiele. Na razie kręcimy się cały czas wokół podium, czyli te topowe miejsca są zachowane. Nie zwalniamy tempa, bo został jeszcze bardzo ładny medal.
Medal ładny.
Jestem zadowolony z siebie, wyszedłem na mega luzie, zaprezentowałem się dobrze. Pozowanie było wbrew pozorom bardzo krótkie, byłem gotowy na dłużej, ale to dobry znak, znaczy, że jestem przygotowany kondycyjnie. Nie zwalniamy tempa, za tydzień zawody w Rumunii, ostatnie w tym sezonie. Kto wie, może to akurat właśnie wtedy.
Zawody w Pradze. Powiedziałeś, że w Rumunii.
Przepraszam bardzo, zawody w Pradze. Także widzimy się w Czechach i mamy nadzieję może zobaczyć Chrisa Bumsteada.
Widzicie, już zmęczenie robi robotę.
To również byłoby niesamowite doświadczenie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dzisiaj idziemy już do domu umyć się, zjeść jakiegoś burgera z frytami. Dziękuję Wam za uwagę.
I tyle.
Zostawiajcie komentarze, suby, łapy, pamiętajcie. Pojechaliśmy od razu, jestem jeszcze cały w bronzerze, bo uznaliśmy, że jest i tak godzina 19:30, nie ma sensu wracać. <coughs> Szczególnie, że <coughs> jakbym się umył, to pewnie już by mi się nie chciało wstać. A jeszcze w tych całych emocjach jesteśmy w centrum Bukaresztu i powiem wam, że ta Rumunia, co widzieliśmy obok bloku, troszeczkę inna niż tutaj. Także fajnie, bo będzie można sobie coś zobaczyć. Właśnie dla takich chwil warto wyjeżdżać na zawody za granicę, ponieważ teraz możemy sobie jeszcze doświadczyć czegoś ciekawego, a przy okazji zjemy sobie burgerka, bo mam na niego ogromną ochotę.
Trochę pochodzimy. Idziemy.
Idziemy na burgera, fryty i później sobie jeszcze spacerek na pewno jakiś zrobimy tutaj, no bo szkoda by było tego nie zobaczyć. A po spacerku sobie wrócimy na spokojnie do domu. Naprawdę mega fajnie. My już po zawodach, burgerek ciśnięty, ale mamy tu jeszcze gifty z Wing of Strength, taki oto woreczek. Koszulka z Olimpii amatorskiej Eastern Europe, natomiast rozmiar L, więc <laughs> Asia będzie miała sobie na siłownię. Natomiast ta koszuleczka już w rozmiarze XL, Romania Muscle Fest, Nebia, również Nebia, fajna jakościowa, oversize, czyli coś, co lubię.
O, fajne.
Jakieś tam jeszcze batoniczki, białko, próbka, także również spoko, fajnie. Odpalamy sobie jeszcze jakiś film, 22.
Tak. Podsumowanie już dogramy jutro.
Tak, podsumowanie jutro i odczucia. Natomiast są bardzo dobre, więc nie potrzebuję się z nimi jakoś specjalnie przespać. A to jeszcze włożę w to. No, także widzimy się jutro rano na podsumowaniu.
Słodek.
Czas na krótkie podsumowanie zawodów. Drugie miejsce, tuż za zawodnikiem, który w overallu wygrał kategorię, w sensie wygrał overalla i wygrał kartę pro. Także cały czas jesteśmy bardzo blisko.
Bardzo ładny medal z tych zawodów, wyjątkowy, wszystkie inne są zazwyczaj okrągłe, a ten ma taki swój oryginalny kształt, co jest również fajną pamiątką. I na pewno ten wyjazd zapamiętam na długo. Rumunia również bardzo <laughs> specyficzny kraj, także fajne wspomnienia. Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do sekcji komentarzy, żebyście napisali coś od siebie. Ja tymczasem ruszam na cardio, ponieważ za tydzień zawody w Pradze. Także trzymajcie kciuki i ciśniemy z tym dalej.
Tak. Nagrywamy kolejny materiał z Peak Weekiem, także.
Tak jest. Nagrywamy go już w sumie od dzisiaj rana, no bo od dzisiaj rana lecę z kolejnym peak weekiem, także trzeba było zrobić trening i zrobić trochę kroków. I teraz zostało mi jeszcze zrobić cardio i do spania, bo jestem troszeczkę padnięty, nie ukrywam, po całym dniu i latania, i jeżdżenia, i ogólnie takiego zawirowania. Trzeba dobrze się wyspać na jutro.